Wczesną wiosną, zanim oczywiście rośliny jeszcze tak bujną już te soki i pąki tak nabrzmieją, to przyciąć tak na, żeby zostawić tutaj minimum trzy pięterka.
Bukietowa na pniu. Na pniu.
A to tak samo się tnie, bo od miejsca szczepienia się na trzy pąki tnie.
Tak? A, dobrze.
Zaraz pokażę na tamtej. I policzyć sobie te trzy pąki, żeby takie absolutne minimum było. Można zostawić i 5 pąków, tak? No i ona wtedy się tutaj będzie ładnie rozkrzewiała. Tutaj mamy trzy gałęzie. Jak pani obetnie te trzy gałęzie, bo to jest bambus, te trzy gałęzie to może wyjść 6-7 gałęzi nawet. Może nawet więcej. Tak więc, no, tak więc trzeba liczyć tutaj. O, tutaj są takie, pod każdym liściem jest pąk. Jak go urwę, to tu zostaje oczko, z którego wyjdzie gałąź lub, no najczęściej gałąź, tak, lub liść, ale najczęściej gałąź, o tutaj. I tutaj widać, co kawałek mamy takie dookoła takie malutkie kropeczki. O, tutaj widać też. O tu, w tym miejscu. Pokażę też na drugiej kamerce, żeby było widać, jak oberwę ten listek, to pod nim jest pąk. I to liczymy jako jedno pięterko, jako jeden pączek. I tniemy ponad trzecim.